Najbardziej kontrowersyjne pytanie naszych czasów. Czy kobiety mają mniej praw niż mężczyźni, a może jest na odwrót? No, tego dowiemy się w tym odcinku. Ale zacznijmy sobie od pytania, czy feminizm ma w ogóle sens? No, musimy cofnąć się do początku. Kiedy kobiety serio nie miały praw, a wyjście z kuchni było ryzykowne niczym powiedzenie twojemu staremu, że nie chcesz nosić z nim drewna o piątej nad ranem. Na przykład w U S A kobiety zyskały prawo do głosowania dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A rekordzistą była Szwajcaria, w której kobiety mogły zacząć głosować dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Więc jeśli jesteś kobietą i urodziłabyś się na przykład w dziewiętnastym wieku, to nie masz żadnych praw do głosowania. W Galicji, czyli części Polski pod zaborem austriackim, kobiety mogły iść na studia już pod koniec dziewiętnastego wieku, ale nie było to tak kolorowe. Dostępne były tylko dwa kierunki: medycyna i filozofia. Chciałaś być prawniczką? Inżynierką? Zapomnij. Poza tym kobiety miały pod górkę w prawie każdym aspekcie. Kodeks Napoleona, na którym opierali się zaborcy, traktował je trochę jak gorszych obywateli. Na przykład, po śmierci męża kobieta nie mogła sama wychowywać swoich dzieci. Musiał o tym decydować sąd albo rodzina. Miała ograniczone prawa do dziedziczenia, więc jeśli mąż coś zostawił, to mogła się zdziwić, komu to przypadnie. Kobieta nie mogła samodzielnie podpisywać ważnych dokumentów, na przykład umów czy testamentów. Zawsze musiał to robić mężczyzna. Czyli właściwie w dziewiętnastym wieku nie miały za dużo praw. Ale jak to wygląda w bardziej współczesnych czasach? No, może nie aż tak współczesnych jak teraz, ale w latach siedemdziesiątych. W tym czasie kobiety teoretycznie miały już równe prawa, ale w praktyce wyglądało to zupełnie inaczej. Strajki i ruchy feministyczne nie wzięły się znikąd. Kobiety miały dość bycia traktowanymi jak obywatele drugiej kategorii i chciały realnych zmian. Na przykład w U S A kobieta nie mogła sobie po prostu założyć konta bankowego, ani wziąć kredytu bez zgody mężczyzny, męża, ojca, kogokolwiek. Jakby nie była dorosłą osobą, która może sobie decydować o swoich finansach. Do tego dochodziła kontrola nad własnym ciałem. Antykoncepcja w wielu miejscach była praktycznie niedostępna, a aborcja była zakazana niemal wszędzie. Nawet jeśli kobieta została zgwałcona albo jej życie było zagrożone, system miał to totalnie w dupie. Lecz najbardziej szokujące było to, że w niemal dwudziestym wieku w wielu krajach prawo nie uznawało gwałtu w małżeństwie. Czyli mąż miał prawo do seksu, nawet jeśli żona tego nie chciała. Na szczęście kobiety walczyły o swoje prawa i wiele z tych rzeczy uległo zmianie. No dobra, ale kobiety mogą teraz wziąć kredyt. W większości krajów mogą wziąć antykoncepcję albo zrobić aborcję. Więc czy aktualny feminizm ma sens? No ma, ale w ultrakonserwatywnych krajach, takich jak na przykład Afganistan, gdzie kobiety nie mają żadnych praw, tak dosłownie. Ponieważ talibowie zablokowali im dostęp do niemal całego rynku pracy, a organizacje pozarządowe zostały zobligowane do zwalniania kobiet, więc kobiety nie mają dostępu do szkół średnich, uczelni wyższych i ich edukacja kończy się na szóstej klasie. Kobiety również nie mogą wychodzić z domu bez męskiego opiekuna, a podróże na dłuższą odległość są ograniczone. Crazy.
Serio. Powalone. Oraz chyba najbardziej pojebana rzecz. No, nie mogą one mówić publicznie, a kobiety muszą zakrywać całe ciało, wyglądając jak ninja z Ninjago. No, nie mają za dobrze. Dobra, to wiemy, że feminizm ma sens, ale czy poza tymi krajami sytuacja wygląda tak samo? No, nie. Każda płeć ma swoje przywileje i problemy, o których rzadko się mówi. A wybranie, kto ma rację, to decyzja tak ciężka jak wypicie piwa bezalkoholowego w Żabce. Więc jeśli odcinek jest o feminizmie, zrobię kiwkę niczym Lewandowski i opowiem również o problemach mężczyzn z doświadczenia oraz z analizy. No, oczywiście przejdę później do kobiet. Mężczyzna ma presję społeczną, żeby być silnym, nie może płakać oraz marudzić. Muszą być alfa mailem, bo jeśli nie ma Ferrari i pierdyliona dolarów na koncie, jest pizdą. No, ale czy to prawda? No nie. No, ale czy jest to dobre? No, też chyba nie. Statystyki pokazują inaczej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku około siedemdziesiąt przecinek trzy procent samobójstw dotyczyło mężczyzn, a dwadzieścia dziewięć przecinek siedem procent kobiet, czyli mężczyźni stanowią zdecydowaną większość w statystykach samobójstw. A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku liczba samobójstw u mężczyzn wzrosła do prawie osiemdziesięciu procent. To oznacza, że mężczyźni ginęli z powodu samobójstw prawie cztery razy częściej niż kobiety. Mężczyźni mają bardzo często mało wsparcia emocjonalnego. Faceci rzadziej rozmawiają o swoich uczuciach, bo jest to niemęskie. Gdzie kobiety najczęściej mają grupę znajomych, w których mogą dostać wsparcie emocjonalne. Badanie z dwa tysiące dziewiętnastego roku wykazało, że jeden na pięciu mężczyzn heteroseksualnych nie ma nikogo, komu mogliby zaufać lub z kimś porozmawiać na poważne tematy. Znów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku prawie jedna trzecia mężczyzn deklarowała, że czuje się, jakby nie miała nikogo w życiu, gdzie u kobiet jest to tylko dziesięć procent. Mężczyźni również mają dużo mniejsze prawa w sądzie rodzinnym. Po rozwodzie mężczyźni rzadko dostają prawa do opieki nad dziećmi. Zazwyczaj są traktowani jak tyrani albo bankomaty, a matka jako ta święta. Jeśli ojciec chce więcej czasu z dziećmi, musi walczyć w sądzie, a i tak ma mniejsze szanse na wygraną, jeśli często nie zerowe. Mężczyźni wykonują najniebezpieczniejsze zawody. Budowlańcy, górnicy, strażacy i to oni najczęściej giną w pracy. No, ja jeszcze babeczki w ciąży nie widziałem w kopalni węgla. A w wielu krajach faceci muszą iść do wojska, podczas gdy kobiety mają wybór. Warto wspomnieć, że faceci doświadczają przemocy fizycznej i psychicznej, ale są wyśmiewani, gdy o tym mówią. Dostałeś od kobiety, to pewnie zasłużyłeś. Reakcja społeczeństwa jest inna niż w przypadku kobiet. Mężczyzna może też zostać wykorzystany seksualnie przez kobietę. Na przykład zostanie odurzony używkami na imprezie. Wzrost. Mężczyźni mają dużą presję na bycie wysokim, co jest właściwie jak kasyno. Nie wybierasz tego, ale się z tym respisz. No moim zdaniem to wzrost nie ma znaczenia, ale istnieje pewnie grupa kobiet, którym zależy na wzroście powyżej metr osiemdziesiąt m. No dobra, to przejdźmy sobie, w czym kobiety mają ciężej, bo jest dużo rzeczy. Kobiety są bardziej narażone na molestowanie i przemoc seksualną na ulicy.
Jeśli jesteś zwykłym gościem, to szansa, że coś ci się stanie, jest bardzo mała. U kobiet jest na odwrót. Kobiety są również seksualizowane w mediach i reklamach. Kobiety w reklamach często są pokazywane w sposób wyzywający, nawet jeśli produkt nie ma nic wspólnego z seksem. Postacie kobiece w grach są często projektowane tak, żeby wyglądały bardziej sexy niż realistycznie, gdzie męskie postacie to gigaczady z brodą i full armorem. Kobiety również mają większą presję społeczną, żeby wyglądać atrakcyjnie. Szczupła sylwetka, makijaż lub ubrania, gdzie mężczyzna wytrze twarz tym samym ręcznikiem, co wytarł jaja i w sumie jest elegancko.
I know what kind of man you are.
Znam wasze sekrety, chłopaki. Kobiety również jak mężczyźni mają nierealistyczne oczekiwania. Wiele kobiet musi być delikatne oraz opiekuńcze, a jeśli zetniesz włosy na Ronaldo z dwa tysiące siódmego roku, to powiedzą, że jesteś facetem, co jest straszną głupotą. No i kobiety też muszą, tak w sumie to mogą, bo nie muszą, być w ciąży. A to chyba minus. Nie wiem, nie byłem w ciąży, ale wydaje mi się, że to boli. I nie jest to przyjemne uczucie. Czyli podsumowując, każda płeć ma swoje problemy i to jest właściwie sedno tej dyskusji. Czy współczesny feminizm ma sens? Jeśli mówimy o skrajnych krajach jak Afganistan, tak, zdecydowanie. Jestem w tym przypadku pełnym feministą. Jeśli chodzi o Zachód, często to już nie walka o równość, a walka o więcej praw kosztem drugiej płci. Ale jedno jest pewne, nie każda kobieta to idiotka i nie każdy mężczyzna to debil. Więc jeśli feminizm miałby działać dobrze, to powinien się opierać na równości, a nie na dominacji jednej płci nad drugą. I pamiętajcie, jeśli chcecie dyskutować, to róbcie to mądrze, a nie jak idioci w komentarzach na Facebooku. A jeśli chcesz mieć branie u dziewczyn, to po prostu nie głosuj na Konfederację i Grzegorza Brauna. A ja lecę robić kolejny materiał. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o feminizmie. Czy ma to sens, czy nie ma sensu? Moim zdaniem chyba ma, ale współczesny tak średnio ma sens. A jeśli podobają Ci się moje materiały, możesz obejrzeć inne filmy na kanale, dać subskrypcję oraz wbić na najlepszego polskiego Discorda. Link w opisie.